Siemano banano, z tej strony INGENIOUS Kamil, a dzisiaj 40. odcinek naszej kariery Robertem Lewandowskim jako menedżerem FIFA 22. Z tej okazji oczywiście mam nadzieję, że dołączysz do grona subskrybentów, żeby nie przegapić kolejnych odcinków i kolejnych serii, a także zostawisz łapę w górę i dołączysz na serwer na Discordzie, który masz w opisie, do którego link masz w opisie, także zapraszam. Jak widzicie, sytuacja jest bardzo interesująca. Jeśli nie widzieliście poprzedniego odcinka, to oczywiście też do niego Was zapraszam. Macie go w prawym górnym rogu. No i dzisiaj dowiemy się, z kim zagramy w finale Ligi Mistrzów, jeśli oczywiście do niego dotrwamy, bo aktualnie wściekli są na nas w zarządzie. No w sumie patrząc na to, że zarząd Chelsea jest taki troszkę w rzeczywistości chyba nie, jakby wiecie, no nieogarnięty, taki dziwne decyzje podejmuje, chociażby transferowe, no to tutaj też byśmy się nie zdziwili wyrzuceniem nas mimo dojścia do finału Ligi Mistrzów, będąc Robertem Lewandowskim. No i też chciałbym dodać, że jeśli chodzi o kącik sportowy, to dzisiaj byłem godzinę biegać, więc fajnie. Możecie mi napisać, jak tam u Was ze sportem dzisiaj, no i też jak tam w kontekście tego, co się już zaczęło, już trwa od tygodnia dla wielu z Was pewnie, więc możecie powiedzieć, jak tam w tym takim budynku, do którego trzeba chodzić codziennie rano. Miazga oferta z Leeds też byłaby spoko, ale jest, myślę, że za niska. To nie jest wystarczająca oferta. Chcemy więcej pieniędzy, niech asystent się o to postara i dostajemy nagrodę 12,5 miliona. Zobaczcie, jak wielkie pieniądze dostaje się za tę Ligę Mistrzów. Tutaj mamy Diabiego jako zawodnika miesiąca. No goni Cristiano w klasyfikacji strzelców i zobaczmy do kalendarza, kto będzie naszym drugim finalistą? Bayern Monachium. Czyli mamy powtórkę finału z 2012, czy się pomyliłem? Wydaje mi się, że nie. Czekajcie, aż sobie sprawdzę. Liga Mistrzów 2012. Takie na żywo sprawdzanie. No wiem, że Chelsea, wiem, że było to w Monachium i wydaje mi się, że finał był z oczywiście Bayernem, ale już patrzę, już zjeżdżam do tego finału. Tak jest. I wygrany przez Chelsea w porzutach karnych. Później nie wiem, czy się gdzieś spotykali, no ale to jest wielka historia. Wielka historia, która może być napisana na naszych oczach, ale też nie planuję jej jeszcze dzisiaj pisać, chociaż zobaczymy, więc zostańcie do końca. Zobaczymy, dokąd dojdziemy. Na pewno teraz chciałbym już zadbać o szkółkę juniorów, którą, tak jak powiedziałem, nie mamy jej tutaj w celach, ale wierzę, że ona i tak jest w stanie nam pomóc, bo no po prostu Lipa, po prostu lipa. Trzeba tego skauta wysłać. W ogóle genialny scout, a my z niego nie korzystamy. Niech jedzie do Anglii w takim razie. No niech jedzie na 9 miesięcy. Tutaj akurat nie mamy wątpliwości. To niezależnie od tego, czy mamy teraz ten cel, czy nie mamy, wydaje mi się, że to jest dobry ruch. No ale jak widzicie, jeszcze nas nie doceniają. Jeszcze nas nie doceniają, to niestety tych juniorów trzeba przyjąć, bądź ich upgrade'ować do pierwszej drużyny, więc ja postanawiam, że wezmę tego najlepszego stąd i zobaczymy, przenieść do drużyny seniorskiej. Co na to zarząd? Nic. Ja właśnie się obawiam, że nie ma dla nas ratunku. Jeśli Chelsea uzna, ok, wylatujecie, no to wylatujemy po prostu. No i nie ma za bardzo tutaj mowy, wiecie, no jakiejkolwiek. Ja chyba go będę chciał sprzedać, bo to nie widzę w nim potencjału. No możemy mu dać jakiś plan rozwoju, jak już się pojawił tutaj u nas. No i zobaczymy. A wy mam nadzieję, że już zasubskrybowaliście kanał i daliście łapę w górę. Będę wam bardzo za to wdzięczny. No i tak to. Idziemy w takim razie dalej. Zerknijmy też może na te oferty, propozycje pracy. W zasadzie moglibyśmy się gdzieś zabezpieczyć, wysyłając ofertę. No i nie wiem, czy tego nie zrobić. Może spróbujmy. Spróbujmy gdzieś, to oczywiście trochę może podburzyć taka plotka, no ale jednak myślę, że warto. I chyba lepiej byłoby to zrobić do Borussii. No Leicester to jest znowu walka na trochę niższym poziomie, myślę, że trudna, więc ja składam podanie do Borussii, którego nie chcę realizować. Pamiętajcie o tym, ja tego nie chcę realizować, nie w tym momencie, ale jakby nas mieli wyrzucić, to zawsze jest to jakaś trochę lepsza opcja. Fabri się cieszy o tym z tego powodu, że dostaje szansę tutaj, ale oczywiście powiedzmy, no nikogo nie zawiodłeś, ta odpowiedź brzmi zawsze dziwnie trochę. No i spotkanie z Fulham. No tutaj nie ma mowy o jakiejkolwiek porażce, bo porażka może nas po prostu wyrzucić. Oczywiście 64 overalla oceny menadżera to nie jest jeszcze tak źle, no ale wiecie jak jest. Szybka symulacja tego spotkania, najlepszy skład, trenujemy przed finałem Ligi Mistrzów i czy uda się wygrać? Tak jest, 2-1, ale oj, oj, oj. To tak super nie wyglądało. Lukaku i Reece James to na pewno dobrze, ale w ocenach wyglądało dobrze. To tutaj widać i Fulham zagrało średni mecz, uważam. Też patrząc, że grali z Chelsea, która jest naprawdę niezła, jest nasza tutaj. No ale my zagraliśmy lepiej. I myślę, że nie mam już tutaj nic do dodania. Idziemy dalej. Fajnie, że Lukaku się odblokował. Gdzieś tam w mediach było napisane, że jest w ogóle królem strzelców Ligi Mistrzów póki co, także to naprawdę bardzo dobra informacja, a nam spada ta ocena, spada, no i będzie trudno coś tutaj zrobić. Zobaczcie, wygrywamy i w ogóle, a jednak oni w nas nie wierzą. Emerson, czy ja go chcę sprzedawać? Chyba chciałem go sprzedawać, także No tutaj możemy zlecić oczywiście, bo to jest absurdalnie trochę niska oferta. Te 20 milionów i tutaj 28 nawet, coś takiego. Zobaczymy, nie musimy go sprzedawać. Możemy go sprzedawać i zobaczymy, jaka będzie ostatecznie decyzja. Ja też uważam, że to jest naprawdę absurdalne, żeby liczyć, że my wygramy ligę po połówce sezonu i w ogóle ja jestem i tak super zadowolony, że udało się ten poziom utrzymać. Zobaczcie, mamy podanie o pracę do Borussii. To najpierw to zobaczmy. What? Oni nas nie chcą. Borussia Dortmund nas nie chce. Ale z drugiej strony nie dziwię się tak bardzo, bo Borussia ma jakiś tam, z tego co wiem, taki swój system bardziej skomplikowany, jakiś taki koncepcja pracy i gdzieś tam uważam, że to jest logiczne, że może im postać Roberta Lewandowskiego póki co nie odpowiadać. Zresztą nie wiem, jakie są tam dokładnie relacje między nim a Borussią, ale też nie wydaje mi się, że są jakieś złe. Więc no, to taka historia. Emerson zostaje u nas, a my zajrzyjmy sobie jeszcze raz do tych ofert pracy. No dzisiaj taki spokojniejszy odcinek, walcząc o stanowisko. Aston Villa, Everton, no w sumie Anglia, zobaczcie, ale niska Anglia, jeszcze niższa płaca cały czas. Olympique Lyon, trochę Francji, więc to też jest ciekawy kierunek, ale trochę uważam, że obcy Robertowi Lewandowskiemu. Zobaczymy, zobaczymy. Niestety United nas prześciga w tabeli i to myślę, że zarządowi może się nie podobać. Miazga odchodzi, ale zobaczcie, na razie spokojnie, spokojnie. Kepa się rozwija i o to też chodzi. 83 overalla, 28 lat, bramkarz obecnie wypożyczony oczywiście w rzeczywistości do Królewskich, do Realu Madryt. No Real Madryt to też mógłby być ciekawy kierunek w naszej rzeczywistości, ale pewnie lepiej do Barcelony byłoby trafić, już nie świrować. Miazga sprzedany, tak jak nie wiem, czy już zdążyłem to przeczytać. No i zobaczcie, Cristiano Ronaldo tyle samo goli co Riyad Mahrez. No jeszcze raz powiem, że było mi bardzo miło, gdybyście zostawili łapę w górę i suba, najlepiej z dzwoneczkiem. No i dzisiaj co? No znowu nie mam nic innego do zrobienia, jak tutaj wystawić ten skład, ale w ogóle zapomniałem o Koundé znowu, no i on się może obrażać, więc no znowu jest troszkę zły. No i on już wyprzedza teraz Rüdigera, więc tym samym całkiem go wyprzedzi. Taka jest moja tutaj, myślę, że już decyzja. No i zobaczcie, pełno tych zawodników, ale wielu z nich odchodzi. Idziemy na to spotkanie, no i po prostu trzymam kciuki, że wygramy, że się nie potkniemy, bo tutaj potknięcie już grozi posadą 3-1. Lukaku, Pulisic i Havertz, więc wszyscy tacy ofensywni zawodnicy bardzo ładnie się zaprezentowali, oprócz chyba, a nie no, Werner też w miarę ok, więc ok. No i super, po prostu wygrywamy. Teraz tylko trzymać kciuki, że zarząd się nie obrazi tuż przed finałem, chociaż wiecie, jeszcze są lepsze historie. Zdarza się, że ktoś cię wyrzuci po wygraniu Ligi Mistrzów, to też jest możliwe.
Także tak, ale widzicie tutaj 62 overalla, troszkę nam podskoczyło o ten jeden punkt. No i zobaczcie, że naprawdę piękna przewaga nad Aston Villą. No i wygląda to ładnie. Tak naprawdę szkoda, że już nie mamy szansy na wicemistrzostwo, ale jesteśmy w tej czołowej, no czołówce po prostu już. Chociaż, no nie wiem, może jest szansa na wicemistrzostwo, ale nikła, no. Sami rozumiecie, że nie ma co liczyć na aż tyle porażek i tak dalej ze strony Liverpoolu. Koundé dostaje już szansę, Rüdiger tym samym zajmuje miejsce Azpilicuety. Wiem, że tutaj jest to wszystko niepoukładane, ale widzicie, ta połówka sezonu taka jest, ponieważ ja też tak uznaję, że to trochę nie jest mój zespół jeszcze. Nie mieliśmy tego letniego czasu, żeby to wszystko opracować. No i przed nami ta końcówka, która też jest ważna, czyli ostatni mecz ligowy. Aston Villa, no to to jest trudny przeciwnik. Ja się zastanawiam, czy jakby to nie może nas kosztować właśnie utraty pozycji. Cały dzisiaj ten odcinek właśnie pod takim znakiem zapytania stoi. No i jest ta ostatnia kolejka. No na wicemistrza nie mamy szansy, ale na trzecie miejsce, na podium jeszcze jest. Zobaczmy sobie, jak to tam wygląda. Tydzień, ojeju, to strasznie mało czasu. W zasadzie 5 dni odpoczynku bądź treningów. Tutaj jest jedynie jeden trening zaplanowany przed spotkaniem z Bayernem. No, jest grubo, jest grubo niewątpliwie. Zobaczmy sobie, albo jeszcze nie patrzmy, zagrajmy sobie to spotkanie, spróbujmy je przesymulować w długi sposób, już z Koundé i zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Nie chcę po prostu, wiecie, tak jak już się powtarzam, nie chcę tutaj podejmować bezsensownego ryzyka, które no może nas kosztować stanowisko, nas kosztować, sorki, no, dużo, dużo <laughs> SS i w ogóle Z. I gramy to spotkanie. Zobaczcie, znowu jak te stroje niedobrze dobrane, tak się zdaje na tych kropeczkach. Są one nieczytelne. Tutaj się troszkę zbagowało i o, właśnie już się wczytało. No i dobra, patrzcie, mamy rzut wolny, Mason Mount i wiecie co, spróbujmy sobie zagrać, tak, dla fanu spróbuję uderzyć. Wiem, że on w rzeczywistości miałby większe szanse niż jak ja to będę strzelał, ale no może mi się uda, 24 metry, spróbuję uderzenie i zobaczymy. Mason Mount, ładnie w sumie myślę i wracamy sobie do symulacji. To była tylko taka wcinka. Bardzo fajne jest to, jeśli wiecie, bo tak czasem krytykuję, o tej krytyce wspominam, ale też chcę pochwalić, że bardzo mi się podoba to, że na PlayStation 4 to jest możliwe, że ja mogę wejść do tej gry normalnie, bez żadnego oczekiwania, wchodzę, no i tak samo wychodzę, to, że to jest bardzo płynne, że to jakoś jest ogarnięte, no i się cieszę, nawet jeśli to jakieś ma swoje obcięcia, bo wiecie, wchodzicie do meczu, który nie ma pełnych statystyk, tam nie możecie czegoś sprawdzić, whatever, ale to i tak jest git. No i mamy sytuację, No dla nas w sumie nie ma ten mecz większego znaczenia, poza oczywiście no, zachowaniem posady, tak, i przygotowaniem się już pod finał. No też miejmy nadzieję, że dzisiaj bez żadnych urazów, bo no, to nie byłoby dobre. Na pewno bój z Bayernem Monachium to jest wyzwanie i jest teraz kolejny strzał swoją drogą. Tak teraz ogarnąłem, że to jest z Bayernem Monachium, a my jesteśmy Robertem Lewandowskim. Także to ma jeszcze większy smak, to spotkanie. No i wszystkiego się dowiecie już w przyszłości, dlatego musicie, znaczy nie musicie, ale bardzo Was zachęcam do zostawienia suba z dzwonkiem i mamy 1-0. No właśnie, to jest argument. Kai Havertz Wam daje powód, żebyście nie przegapili kolejnych filmów. Zobaczcie, jak dominujemy, a także wbijajcie na Discorda, żebyśmy mogli coś tam sobie popisać, podyskutować. Możecie tam mi dawać różne propozycje. No i zobaczymy, coś tam, on się będzie rozwijał, tak jak mówię, to w każdym odcinku, jak będzie więcej osób. Także to na razie tak wygląda, a my dominujemy, bardzo dominujemy, 2-0. Lukaku w końcu nie jak wóz z węglem, to mi się bardzo podoba. No i wyglądamy świetnie, 10 strzałów w 37 minut, no fenomenalnie tak naprawdę. Co prawda tylko 3 chyba okazje, czyli rozumiem, że 3 strzały celne, ale to i tak wygląda super. Więc nie wiem, czy to już nie jest powoli czas, żeby z tego meczu wyjść. Normalnie bym wyszedł, ale tutaj no, sytuacja jest trochę groźniejsza niż zazwyczaj, więc możemy jeszcze chwilę pooglądać. W Aston Villa jest oczywiście Matty Cash, no a my niestety tracimy bramkę. Mati Gotuwa z dwójeczką, no dzisiaj się nie popisuje, ma na stronie Pulisika, no ale to też nie gra najgorzej, więc tak, no na razie. A wiecie co, ja już w sumie przejdźmy do wyniku, decyduję się na to, wygrywamy, cieszę się. Szkoda, że bez żadnych zmian, ale może to i dobrze, że ten podstawowy garnitur się jeszcze wygrał. No i oj, nie zobaczyliśmy, czy United właśnie na przykład przegrało, wygrało, jak tam ich spotkanie. Przed nami już Liga Mistrzów. Zobaczmy nagrodę z turnieju, ile pieniędzy, 170 milionów. Wow, wow, i to pewnie za trzecie czy czwarte miejsce. Zajrzyjmy w takim razie, wiedzmy, na której pozycji skończyliśmy ligę, bo to jest ważne i zobaczmy sobie, zobaczmy czwarte niestety miejsce, także po londyńsku, że tak powiem, no niestety tutaj Manchester United o jeden punkt był od nas lepszy mimo naszego zwycięstwa. No i szkoda, szkoda, bo my moglibyśmy mieć równie dobrze wicemistrzostwo, także trochę Robert spada, bo objęliśmy Chelsea na trzecim miejscu, kończymy na czwartym, Arsenal bardzo daleko. No i z takich innych ciekawostek to Newcastle też totalnie się nie popisało. Natomiast to, co jest interesujące, to, co jest też ważne, to myślę, żeby zobaczyć, że Mason Mount ma 88 overalla, Ale tak poza tym chyba Chilwell też może się rozwinął, nie wiem. Pulisic też gdzieś w perspektywie sezonu, ale chciałbym zobaczyć sobie statystyki w ogóle, jak to wszystko wyglądało w tym roku, kto najwięcej bramek. Lukaku to jest, myślę, że naprawdę zawodnik, który się odblokował, 15 goli w lidze, 34 spotkania. Pulisic 21, to też super wygląda. Mason Mount, wydaje mi się, że w ogóle udało nam się odblokować tych zawodników, że oni z nami zaczęli grać lepiej. Bardzo szkoda Timo Wernera, uważam, bo on nie strzelał wbrew pozorom, uważam, wystarczająco. Oczywiście, że ma mniej rozegranych meczy, ale jednak to i tak nie jest nawet proporcjonalnie, to nie jest jakiś super wynik. Reece James pozytywnie zaskakuje i w ogóle fajnie. No Koundé rozumiem, że może być zły, ale też jego gra nie pokazuje, że powinien grać, w przeciwieństwie do Rudigera, który 6,5 ma i w ogóle no to naprawdę świetny, świetny wynik. No i tak to się prezentuje. Wielu zawodników nie zagrało, ale no taki był na nich plan, czyli brak planu. No i zobaczymy w sumie, jakie decyzje podejmiemy w przyszłości, czy w ogóle zostaniemy w tej Chelsea, bo to też nie jest oczywiste. No i zobaczymy, czy uda się odebrać Ligę Mistrzów Bayernowi Monachium, czy może to jednak oni tutaj zwyciężą. Fajnie, że ci zawodnicy są w formie, ale następne spotkanie oczywiście będziemy chcieli sobie zagrać. Ja będę chciał grać normalnie ten mecz, tak jak się gra w FIFA, więc to już będzie bardziej zależało ode mnie. Dzięki za dzisiaj. No i jeśli dotrwaliście do końca, to napiszcie proszę, Chelsea wygra Ligę Mistrzów. Dzięki za oglądanie, miejcie fajny dzień, tydzień, życie, wbijajcie na Discorda, zostawcie łapkę w górę oraz suba z dzwonkiem i siemano!